Witajcie, Edukacja na Maxa z tej strony. Dzisiaj opowiem Wam o pliku. Czym jest plik, z czego się plik składa, jak pliki można rozróżniać. Oczywiście każdy powie, nic trudnego, przecież edukacjo droga, pliki rozróżnia się po tym, jak wyglądają. No dobra, to jest to w jakimś stopniu prawda, ale są pliki, które mają podobne ikonki, a jednak są różne. Jak je zatem odróżniać? Zacznijmy od tego, z czego składa się plik. Plik składa się z trzech rzeczy. Nazwy. Nazwy najczęściej my nadajemy, chociaż nie zawsze, czasem jest to nazwa z góry ustawiona. Kropki, czyli elementu, który znajduje się po nazwie. I plik jeszcze posiada poza tym rozszerzenie. Rozszerzenie to inaczej mówiąc jego nazwisko, jego informacje o jego najbliższej rodzinie. Najbliższej rodzinie, no powiedzmy najbliższej rodzinie, tak, najbliższej rodzinie to jest najlepsze w sumie określenie. I mamy jeszcze ikonę, czyli graficzne zobrazowanie jego rodzaju. No dobra, ok. Najczęściej z ikoną nie macie problemu, bo ikony widzicie, rozróżniacie, to jest dość proste. Nazwy widzicie, ale co z tą kropką i rozszerzeniem? Tutaj ktoś powie, ja ich nie widzę. Tutaj przyda nam się taka opcja, którą trzeba sobie włączyć. Wejdźmy do dowolnego folderu i wybierzmy sobie Organizuj w przypadku Windowsa 7 i znajdźmy opcję folderów i wyszukiwania. Podobnie jak z plikami ukrytymi, tą opcję również można znaleźć na pozostałych Windowsach. Będę miał możliwość, to może oddzielnie nagram także dla innych Windowsów. I tutaj nas w opcji folderów interesuje zakładka widok. Z zakładki widok wybieramy. Następnie odznaczamy tutaj ukryj rozszerzenia znanych typów plików. Zastosuj i będziemy teraz je widzieć. Czasem rozszerzenia występują także pod nazwą format pliku. Format, w jakim jest zapisany. Tak? Rozszerzenie, format to są dwie nazwy synonimy. Dwie nazwy synonimiczne. No dobra, i teraz zobaczmy, mamy tutaj plik test.txt. I zobaczcie, ma on nazwę, ma on kropkę, która oddziela nazwę od nazwiska jego, czyli od rozszerzenia, i mamy jego rozszerzenie, czyli TXT. TXT to jest nazwa rozszerzenia, tak jak powiedziałem, i TXT informuje nas o tym, że plik należy do rodziny notatnika, tak? Notatnik to jest plik, notatnik to jest program, który tworzy pliki TXT. A czym w ogóle jest plik? Plik jest, najprościej rzecz ujmując, zbiorem kodu, który został w specjalny sposób zaprogramowany. Tak można to najprościej powiedzieć. I ten plik jest w jakiś stopniu, w jakiś sposób odczytywany. Oczywiście odczytują go programy, które do tego służą. Jak w przypadku tego pliku test.txt notatnik. Dobrze, skoro wiecie już tyle, no to fajnie. W następnych lekcjach opowiem Wam o różnych rozszerzeniach plików. To tyle, pozdrawiam.